Mam na imię Serhiy Moroz, prowadzę klub w Świdnicy. Pojechałem na, na dziesięć miesięcy do Izraelu, na, po, to od razu było po, po studiach, a później jak wróciłem, to, to zawsze byłem jako, jako przedsiębiorca. Głównie mój tata był przedsiębiorcą, bo sprzedawaliśmy części do samochodów sprowadzone z Polski. A później jeszcze zainteresowałem się e-commerce. Byliśmy na wakacjach, kiedy zaczęła się wojna i po prostu nie wróciliśmy do domu. Kiedy kupowaliśmy Extrema, to nam zależało, żeby otworzyć jak najszybciej. Powiedzieli nam, że w Świdnicy będziecie otwierać, gdzieś za pół roku możecie już otwierać. Rozwinąłem swoje social media, Instagrama na przykład do sześćdziesięciu pięciu tysięcy followersów i YouTube'a do stu dwudziestu tysięcy followersów. Tymi filmikami i zdjęciami pokazuję, kim możesz być, jak po prostu się czuć, a nie to, że tam przyjdź i kup karnet, że mamy tam jakąś promocję i tak dalej. Po prostu sprzedaję, jak u nas jest fajnie. Trzeba zapamiętać te uczucia po wyjściu z siłowni, te, te bardzo dobre uczucia. Od tych uczuć się ludzie uzależniają z czasem i chce się tego więcej i więcej.